Dobry wieczór, kamraci, Artur z Łodzi. Dzwonię do was przede wszystkim, chłopaki, żeby wam podziękować za wczorajszy udział w marszu
A dziękujemy za twoją obecność.
To my tobie też dziękujemy, Artur. Tak.
z Justyną Sochą, tak.
Tak jest.
Zrobiliście świetną robotę.
<laughs>
Nie, to Justyna zrobiła świetną robotę. Myśmy tylko skorzystali z jej gościnności.
Tak.
Trzeba jej to oddać.
Tak jest. Załapaliśmy się na darmochę. Zero, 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 zero wysiłku, zero organizacji, wiesz.
Ale obiecaliśmy, że będziemy kulturalne i nam chyba wyszło, mamy nadzieję.
Nie no, wyszło wam bardzo kulturalnie, bardzo po kamracku. Tutaj, Wojtek, żeśmy szli w centrum i tam po lewej stronie szły takie niezdrowe patafiany, tam bardzo dobrze, żeś po prostu zainterweniował, to było po prostu piękne z waszej strony, takie po prostu...
A, o tym dziennikarzu mówisz, tak? Tak, tak.
Tak, ten tam szedł ten taki dzień...
Ale powiem ci, jego samopoczucie wywołuje we mnie, rozumiesz, taką telepkę jak u terriera widok dzika. Wiesz, mam ochotę jego bezczelność, tego gnoja,
No.
Przypierdolić, tak?
nawet nie przypierdolić, po prostu olać, ale to dosłownie, w sensie dosłownym, olać.
A, czyli oddać ciepły mocz na niego.
Tak, tak, tak.
No dokładnie, słuchajcie, narracja z tego Radia 357 to po prostu idzie taka, że my powinniśmy iść na tą wojnę, no to jest po prostu szok, co tam wychodzi z tej anteny, no ale jak Kulczyki sponsorują, to wiadomo o co chodzi, no taka jest prawda.
To może Kulczyków na wojnę wysłać.
No, najlepiej, no, najlepiej właśnie tych, tak,
Co? Najlepiej by było, tak jest. Niech się wykażą Kulczyki na wojnie, jacy są, dostaną order, rozumiesz, protezę
no, dokładnie,
Nie wiesz, jak to będzie w ich przypadku?
dostaną, jak przeżyją.
A na wojnie jak na wojnie.
tak,
Trup się ściele niczym
Trup.
tak, najczęściej giną, tak, a najczęściej giną chłopy, zgadza się.
snopy, a najmocniej biją króle, a najczęściej giną chłopy.
Mhm.
No i tutaj odnośnie Grzegorza Brauna, Wojtek też dziękuję ci za to, bo od samego początku ty zauważyłeś, że w tej Konfederacji po prostu jest jeden człowiek, który jest warty zauważenia i warty tutaj wsparcia. I oczywiście wykryliście od razu, kim są ruchacze narodowi i prawda, i ta mencenowska, ta łajza, bo inaczej tego chłopaka nie można nazwać, który po prostu próbuje to jakoś to środowisko rozbijać i rozpieprzać.
Tak. Przejąć, a nawet przejąć, powiem.
Przejąć, tak, oczywiście, że tak, no nawet właśnie u tego dziennikały, co żeśmy go widzieli tutaj w centrum, to on ostatnio był gościem, także myślę, że to jest bardzo doborowe towarzystwo, także słuchajcie, wszyscy fani Konfederacji, którzy tutaj być może podsłuchują teraz, to uważajcie naprawdę, co się tam dzieje i to wy jesteście od tego, żeby dyscyplinować tych niektórych ludzi, którzy tam są, bo ta partia nie istnieje bez nas, taka jest prawda.
Przejąć, tak, tak.
Żadna partia nie będzie istniała bez swojego elektoratu.
Przekaz jest jasny, kto jest po prostu tutaj liderem w tej formacji i inaczej być nie może. No, ten człowiek sprawdził się w boju, był z nami, prawda, na wszystkich tych marszach covidowych, jasno się określał w wielu kwestiach i tak dalej.
Tak, to prawda.
Także on się sprawdził po prostu w boju, dlatego jest dla niego wielki szacun i dla was, chłopaki, też wielki szacun za to, że po prostu potrafiliście tego człowieka też, bo to też jego tutaj ten sukces, ja muszę tutaj naprawdę nieskromnie powiedzieć, że zawdzięcza też dzięki wam. I on też bardzo się ładnie o was wypowiadał. Wojtek, jak byłeś w więzieniu, to też to Grzegorz Braun zabierał zdanie w tym temacie i to było w polskim Sejmie, tak, dokładnie.
Tak, pamiętamy to wszystko. Pamiętamy, tak. W Sejmie, słuchaj, w Sejmie stanął w naszej obronie, nie miał z tego żadnych korzyści.
Dokładnie tak.
Żadnych.
Dokładnie tak. A Wojtek, odnośnie właśnie tego, że bo rzeczywiście masz rację, że
Bardzo.
zabraknie go w polskim Sejmie i tutaj co powiedziałeś, rzeczywiście no ma to sens, ale ja cały czas liczę na naszej polskiej scenie brakuje partii skrajnie prawicowej, która będzie się nazywała Rodacy Kamraci.
No ta partia.
Naprawdę.
Dziękujemy
Ale ty,
To jest dla was miejsce.
za te słowa.
nie, my jesteśmy, istniejemy.
No.
Wiesz, to jest też pewien proces, żeby nie stracić swojego charakteru. Tego się nie da tak, wiesz, jak w warcaby. To się, fundament musi powstać. On powstał, ten fundament.
No i fundament jest dokładnie, no. Teraz mobilizować ludzi w terenie, żeby tak jak, żeby oddolnie się organizowali po dzielnicach, organizować jakieś spotkania i robić po prostu partię, odbijać samorządy i iść na tą scenę
No,
Uważaj.
polityczną, bo jest potencjał.
Artur, Artur,
mamy kamratów w samorządach.
No, zgadza się, wiem, tak.
uważaj. Za 5 dni, 15, jesteśmy w Kielcach na takim meetingu, który organizują kamraci z Kielc, tak.
Kamraci w Kielcach.
Tak.
Zobaczymy, jak to się potoczy, bo to jest meeting otwarty. To nie jest wiec kamracki, to jest meeting
Tak.
I specjalnie wyznaczyliśmy termin już po eurowyborach, żeby nie było, że to jakaś jest
otwarty. Tak. I
Tak, tak, tak.
nagonka, propaganda.
nasza kamratka Ewa, czyli
Słynna krycha od zaworu z gazowni.
tytuł organizacyjny Krycha z Gazowni, tak, tytuł
Tak jest.
Mhm.
organizacyjny, którą pozdrawiamy serdecznie. Ona ze swoimi kamratami, oni organizują to spotkanie w Kielcach.
Pięknie.
I prawdopodobnie, jeżeli na to spotkanie przyjdą ludzie spoza ruchu kamrackiego, przyjdą z ciekawości albo przyjdą też prowokatorzy, może to być piękna awantura polityczna. W każdym razie nudno nie będzie.
Tak.
Nudno nie będzie. A może też tak być, że nikt nie przyjdzie i będziemy mieli przewagę nad widownią. To jest prawo, że tak powiem, widowiska. Prawo widowiska.
A jak znamy życie, to przyjdą też zlewaczali tacy, którzy będą...
Dokładnie.
Oni się może będą bali, oni się może będą bali, oni będą przed, natomiast...
A słuchajcie, nie, to oni są tylko mocni w internecie. To jest tak, wiecie co, my też tutaj w Łodzi mamy jakieś środowiska lewicowe. Ja ich nie widzę, a jak przychodzą to jakieś homokomanda, jakieś takie, wiecie, jakieś takie dzieci po prostu zniewieściałe, napuszczone przez kogoś i tak dalej. Także nie ma się czego obawiać, apeluję do wszystkich, żeby działać. A jeszcze tak na koniec wam powiem, wiecie co, tak wczoraj sobie stałem, patrzyłem na was i patrzyłem na, bo naprawdę jesteście dla mnie ludźmi, Justyna Socha i wy, jesteście dla mnie ludźmi, którzy zatrzymali ten po prostu medyczny Holokaust, bo ja byłem, jak na Sejmie miała być głosowana ustawa o wprowadzeniu tego przymusu szczepień z mocy ustawy. Ja nawet dzisiaj z kolegą z pracy rozmawiałem, który był z wami, a ja byłem z Justyną, bo to było w poniedziałek, byliśmy pod tą Komisją Zdrowia i tam nas było ze 300 osób, prawda, i no już tam się zaczęła pewna taka padaczka w tej komisji, bo nagle się okazało, że Niedzielski dostał wirusa i tak dalej, Kraska też coś tam zaczął ściemniać i ten mój kolega z tego miejsca, pozdrawiam Artura, właśnie jak ja do niego dzwonię, ja mówię, no jak tam, ile ludzi jest?
Tak. Tak. Tak.
I on mówi, stary, cała ulica jest zawalona kamratami i ja tutaj nieskromnie powiem, że wszyscy Polacy powinni to wam dziękować za to, żeście to zatrzymali, bo to właśnie wy i Justyna Socha i tacy ludzie, którzy się po prostu w to zaangażowali, potrafili wziąć samochody i pojechać do Warszawy, żeście zatrzymali tą kurwa kowidozę, to ten bandycki po prostu żydowski geszeft, no taka jest prawda.
Dziękujemy, Arturze, że przypominasz te...
Artur, powiem ci tak.
No bo to są bardzo ważne rzeczy w historii naszego narodu, no.
Muszę ci uzupełnić i podziękować. To był 11 stycznia, pamiętny 11 stycznia.
Tak, tak, tak.
Potem pociągnęliśmy jeszcze to na wiecu w Bydgoszczy, za który to wiec w Bydgoszczy mamy wyroki.
Mm.
Ja nieprawomocny, Marcin prawomocny, ale wiesz,
Mm. No dokładnie, tak, tak.
I kilka miesięcy aresztu.
kilka miesięcy, ale wiesz co, dobrze, że to przypomniałeś, bo wiesz co, bo my o tym, wiesz, że my o tym zapomnieliśmy i nie, wiesz, my o
No bo to jest bardzo ważne, no żeby ludzie o tym pamiętali. Nie no.
Wiesz, w takim sensie, że nie przypominamy tego, bo nam się wydaje to oczywiste, że to fragment...
tym pamiętamy. Tak, nie przypominamy. Tak, bo to wiesz, było, minęło i super, bardzo ci dziękujemy, bo to czasami trzeba gdzieś się podrapać po plecach, a tu się okazuje, że nie podrapiesz się, bo nie masz zasięgu i nagle ktoś ci ulży, bo cię wklepnie w te plecy akurat w to miejsce, gdzie cię swędziało. I już jest dobrze, no.
Bo ja akurat byłem świadkiem tych po prostu zdarzeń, przecież widzieliśmy się na tych marszach nie raz, nie dwa, ale to, co się wtedy miało przegłosować w tym Sejmie, to po prostu zaważyło po prostu nad losami przede wszystkim wszystkich Polaków, od najmłodszego do najstarszego, no.
Tak.
I Justyna Socha i wy żeście to po prostu zatrzymali.
O, możemy też przypomnieć... Mhm.
I tak jak lekarze, którzy, prawda, z Polskiego Stowarzyszenia Lekarzy i Naukowców. Wy jesteście bohaterami naszych czasów.
Podnoszą, ale słuchaj, Artur, oni ponoszą bardzo wysoką cenę, ci lekarze.
Tak.
No tak, a wy nie ponieśliście?
Ponieśliśmy, ponieśliśmy.
Też no. No.
Dobre, dobre, dobre.
No, ale też ja pamiętam, jeżeli chodzi o Łódź, pamiętam bardzo dużą mobilizację ludzi w sprawie pani doktor w Łodzi, gdzie też mecenas Tetela, z którym ostatnio robiłem wywiad właśnie w czasie tego marszu,
I jednak... Dokładnie, pani Sienkiewicz, tak. Tak.
A byłeś wtedy pod izbą lekarską?
No tak, widziałem.
Wtedy?
tak, wyszedł i
Nie, wtedy akurat nie, ale Wojtek, wtedy właśnie pod Izbą Lekarską był mój kolega Serb, z którym wczoraj rozmawiałeś przez telefon i z tego miejsca dziękuję Słobodanowi za to, że właśnie był za mnie pod tą Izbą Lekarską, no.
A, super.
I wtedy właśnie pod tą izbą lekarską mecenas Tetela wyszedł i powiedział, że nasza postawa, nasza jednoznaczna postawa, zdecydowana postawa również była bardzo ważnym elementem w tej walce o prawdę, o...
Tak. Oczywiście.
I wiesz, wtedy myśmy tam krzyczeli pod Sejmem, pod tym sądem, będziecie wisieć, i mówił mecenas, że komisji drżały ręce.
Dokładnie. Dokładnie.
Drżały ręce, bo to było tak słychać precyzyjnie.
Oczywiście, że tak.
I to nie jest, wiesz, przekraczamy pewne granice, ale my się tylko bronimy.
Ale to jest dla obrony, oczywiście, że tak.
My się tylko bronimy. My się tylko bronimy. No.
Jesteście po prostu tkanką narodową naszej polskiej słowiańszczyzny. I tak jak ja wczoraj powiedziałem, wtedy, kiedy trzeba, jesteśmy romantykami, wtedy, kiedy trzeba, jesteśmy śpiewakami, ale wtedy, kiedy trzeba, jesteśmy mścicielami, walczymy o swój byt po prostu naszej polskiej ziemi.
Amen.
Chwała wam, chłopaki, czołem wolnej Polsce, chwała bohaterom, pozdrawiam wszystkich rodaków, kamratów, wszystkich Polaków.
Dobre. Czołem. Czołem, Artur. Do zobaczenia.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Trzymaj się.
Czołem.
Czołem.
Czołem, czuj.
Serwus.